Siemaneczko widzowie, witajcie na moim kanale, jest to Amanda, ze mną jest Lenka i w dzisiejszym odcinku przychodzimy do Was z długo wyczekiwanym filmem, bo z haulem zakupowym Shein przyszły nam paczki ogólnie jakby dwie, w końcu też Wam pokażę gadżety, ale na samym początku oczywiście chciałyśmy z Wami się przywitać, przypomnieć o subskrybowaniu tego kanału, żeby być na bieżąco, bo filmy pojawiają się codziennie o godzinie piętnastej. Zapraszam Was również na mojego Instagrama i na mojego TikToka, no i wpadajcie na kanał do Lenki. Pierwsza rzecz, którą widzicie, jest to ten sweterek, on na modelce wyglądał trochę lepiej. Lena standardowo nie wie, co jej zamówiłam, ale mam nadzieję, że wszystko jej się spodoba, więc idę po pierwszą rzecz. Okej, zaczynamy od Leny i mam nadzieję, że Lenie się wszystkie ubrania spodobają. To jest y, za niedługo będą wakacje i wiosna i będzie cieplutko, więc wzięłam też, też nie pamiętam co brałam, ale wzięłam bardziej letnie ubrania chyba dla nas obu.
To jest dla mnie, to ja wyciągam.
No dobra, to wyciągaj. Bo ja lubię brać ogólnie komplety, sobie wzięłam tylko osobno, nie jeden komplet, wzięłam dwie bluzki i spodnie, ale Lena ma prawie same komplety.
Takie.
Tak, tu ma spodnie, ale mają gniecisty materiał.
Ładne, ładne.
Nie ma kieszonek, są fejkowe, najlepiej to będzie pokazane na Lenie. Do tego jest taka bluzka.
Ja nie rozumiem jej, nawet nie wiem, gdzie jest.
Zaraz przymierzysz, to zobaczysz. I do tego jest taka, taka nerka, pasek, tak, pasek z nerką.
Ja nie o co chodzi. To jest pasek.
A ja mam jako pierwsze, to jest chyba ten kombinezon. O nie, czekajcie, bo to jest, nie wiem co to jest, bo ja mam kilka rzeczy takiego samego koloru.
Eee.
Tak, to jest ten kombinezon, o którym dzisiaj mówiłam, że ja nie wiem, czy w tym będę chodzić, jak zerkałam na zamówienie, bo już zapomniałam też, co zamówiłam. Bo to są dzwony, ja w dzwonach nie chodzę, aczkolwiek zawsze jestem zdania, że może się przekonam, tym bardziej nie chodzę w kombinezonach, które mają długą nogawkę. Aczkolwiek na tej modelce wygląda ładnie, bez modelki wygląda średnio, powiem wam, ale może...
Co to jest za długie? Ty nie jesteś taka wielka.
No to jest kombinezon taki... To jest...
Boże. Ale ty nie lubisz dzwonów podobno.
No i co, że nie lubię, a mi się spodobały i choćbym miała sobie je do zdjęcia ubrać, ale zobaczymy, jak to będzie wyglądać. I do tego jest takie coś na, na rączki po prostu. Idziemy się przebrać z Lenką i zobaczymy, jak wygląda.
A nie podoba się spodnie, bo nie są wyprasowane.
Słuchajcie, ja wyglądam...
Shein powinno wydawać prasowane, a nie.
No, Lena nie jest zadowolona z koszulki, to nie jest jej klimat i ja nie wiem, czy będę w takim czymś chodzić. Niby jak się patrzę, to mi się to podoba.
Spodnie fajne, ale no nie wyprasowane.
No ale mamy żelazko w domu, wyprosujemy te spodnie, no materiał jest taki pognieciony.
O Jezus Maria, nie
No nie wiem, czy w tym będę chodzić, aczkolwiek na razie sobie to zostawiam. Może się przekonam, bo powiem wam, że jak kupiłam sobie kiedyś dresy, to w ogóle nie chodziłam w dresach. Kiedyś miałam tam challenge, że mam być ubrana na sportowo, ubrałam się na sportowo i od tego czasu kocham dresy, więc może i pokocham jeszcze kombinezony. Hmm, może, zobaczymy. I idziemy otwierać kolejną paczuchę. Ale nie podoba się koszulka i bo się w niej czuję niefajnie.
Fajnie się czuję, jakby nie było tego.
Za duże to, no takie to wycięcie. Lena takiego nie lubi.
Takie powinno być, a nie.
Takie powinno być, no.
No, a nie puść, a nie takie.
A nerka?
Podoba ci się?
Marka spoko, ale ja chyba źle zapiąłem pasek.
No pewnie tak. Dobra, otwieraj y, kolejną stylówkę, którą wybrała mama.
Zielony, bo ja lubię zielony. Ja od najmniejszej pasek.
Wy oczywiście też dajcie znać w komentarzu, jak wy oceniacie daną rzecz i czy byście chodzili.
Pasek i nerka kolejna, taka sama.
Nie taka sama, bo to jest skórzana e, spódniczka.
Tak?
To jest plisowana spódniczka zielona i do tego jest bluzka z takimi wycięciami na barki.
Tak?
Tutaj tylko. A ja mam kolejny czarny komplet.
I też moje.
To jest coś podobnego, tylko że tu jest spódniczka już, więc chyba lepiej. I jest top.
Pasek się zdejmuje, a ja źle.
Ja nie lubię spódniczek y, y, takich, bo on jest bardzo wąski ten top. I ja lubię takie wąskie topy, jak mam bardzo wysoki stan. Nie wiem, jaki ma stan spódniczka, ale lecę się przebrać i wam się pokazujemy. Nie będę wam się w tym <laughs> pokazywać, bo to jest strasznie... O, pokażę tyle. To jest strasznie krótkie, więc...
No ale przed chwilą było widać tyle.
Ej, no bo ja nie wiem, na kogo oni te ubrania albo szyją, ja nawet nie wiem, czy mam to teraz dobrze, czy mam to tył na odwrót, mam chyba to tył na odwrót, ale jak daję przodem, to tam jest jeszcze mniej materiału. A teraz oddaję głos do Leny.
Nie, wyprasowana.
No dobra, no spódniczka pognieciona, ale jak oceniasz stylówkę?
Bluzka dobrze, a przez to, że jest niewyprasowana.
A ty masz wszystkie ciuchy w szafie wyprasowane?
No, niektóre mam.
Lena teraz pokaże kolejną rzecz, a ja się w kolejną rzecz po prostu już ubiorę, bo to będą spodnie i bluzka, a wolę pokazywać Lenę <laughs> na ten moment. I zaraz powiesz, że znowu jest niewyprasowana spódniczka, bo tu też jest spódniczka. Nie, tu nie jest spódniczka, o, to jest komplet, no bo Lena ma same komplety zamówione. Bluzeczkę. I dzwony z prążkowanego materiału, masz taki komplet już z leginsami, więc wzięłam z dzwonami, a ja idę ubrać spodnie i koszulkę. Ja takie bluzki lubię. Tu, tu wiedziałam, że nie będzie zaskoczenia, że i ta bluzka, jak i pewnie to body, które mam jeszcze w reklamówce, będą to ładne rzeczy. Kurde, mam tu spodnie, do których ostatnio próbuję się przekonać i... Ale one są jakieś takie na styk, mam wrażenie, że...
Dobra, ładne.
Nie wiem. No ale póki co to jest moja najlepsza stylowa z dzisiejszych ubrań. No ale ja mam tak, jeżeli chodzi o Shein, ja lubię sobie poeksperymentować i kupić rzeczy, których normalnie bym nie kupiła. No jest tam taniej, prawda? I mogę wtedy się tak sprawdzić, czy wyglądam dobrze. W tym kombinezonie może sobie zrobię jakieś zdjęcie, ale to drugie to totalnie nie. Dobrze, teraz Lenka.
Hej.
No, wiecie, komplecik.
Dobrze, ale wolę bardziej bluzkę niż bluzkę.
Czemu? Przecież ty chodzisz w dzwonach na co dzień.
Chodzę, chodzę.
Nic co ci się w nich nie podoba?
Ale ta bluzka chyba nie pasuje do spodni.
No, możesz przecież sobie zmieniać dowolnie. To jest taki jednokolorowy zestaw. Lena teraz pokaże kolejną rzecz swoją. A ja mam tylko ostatnie body, więc teraz Lenka.
Słodko.
No dobra, to dawaj.
Widzę tutaj jakąś ładną twarz, więc jestem ciekawa. Tutaj twarz piękna.
Jest to taka bluzeczka z taką z mangi postacią. Nie wiem, czy dobrze mówię. I do tego jest spódniczka.
Ja cię
Przymierzasz?
A ja mam zwykłe białe body, bo ostatnio sobie kupiłam takie forum, ale mi się strasznie zniszczyło.
Czy nie przybieram
Zwykłe, białe body, bo nie mam takiego w szafie, ale jakieś duże się wydaje, więc przymierzam i pokazuję wam się.
A masz.
Dobra, i kolejne body, tak jak mówiłam, wiedziałam, że będzie śliczne i jest ładne i pasuje do tych spodni. No i to jestem taka ja, wiecie, a nie tamte wcześniejsze ubranie, to ja się nie przekonam chyba nigdy do tego. A teraz przekazuję głos Lenie.
Cześć, to ja Lena Cisowska.
Witamy cię.
I to <laughs> oceniam na pięć. Pięć.
Pięć? A,
Nie no, więcej. Może dam osiem.
a podoba ci się?
Podoba mi się.
Dobra, tak więc Lena y, musi wyciągnąć sobie kolejną rzecz, a ja zaraz przyniosę gadżety, że tak powiem, i zobaczymy, czy będzie ładnie.
O, mam tutaj dwie pary spodni.
Nie, masz chyba o wiele więcej par spodni, jak dobrze pamiętam.
Pierwsze takie.
Bo tu masz takie dresy długie, no nie? Też z napisem Kalifornia.
Takie. Muszę z których z nich wybrać, które będę miała na W F.
O, mogą być na W F, no.
Tak.
To wszystkie takie same, tylko inne kolory.
Ale to chyba wszystkich nie będę przymierzała.
Nie musisz. Wystarczy, że ocenisz.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć, okej. A to też spodenki, ale jedna para.
<laughs> Inne.
Smoki, bo ty y, masz to taką koszulkę ze smoka i albo dresy, no nie wiem, coś tam.
Dresy i koszulka.
Jak ci się podobają ze smokami?
No dobrze, tylko chyba troszkę, trochę za duże chyba, co?
No to przymierz ze smokami, bo mamy wątpliwości. No, są trochę za duże.
Nie ma tych. Więc przymierzę jedną parę tych.
Białą przymierzasz? Dobra. Co? To są.
Pierw białe, potem szare, potem czarne.
I co, dobre są? I w, w tych będziesz chodzić?
Na W F?
Nie, no ogólnie pytam nawet.
Na W F będę chodziła w białych
Na ile jesteś zadowolona dzisiaj z zakupów?
zakupów.
Z zakupów.
A do ile skali?
Do dziesięciu.
No to dziewięć.
No to bardzo dobra ocena. Ja jestem zadowolona mniej. Z dwóch bluzek i spodni jestem bardzo. Z dwóch kompletów mniej. Ten sweterek w sumie też jest taki okej.
O!
Teraz idziemy sprawdzić gadżety, bo na nich mi naprawdę bardzo zależało.
Jakie gadżety?
Sprawdźmy to. To jest kosmetyczka, mysiu, a nie piórnik.
Aha.
I to dostałam w gratisie, więc to mam, dostałam za darmo.
Mm.
I, i
Ja mogę ja, bo ty więcej kosmetyków używasz.
Pewnie, że możesz. Dobra, tu mam taką lampę, którą robi takie piękne światło, więc mam nadzieję, że będzie robiła takie piękne światło.
O, wow.
I zaraz sobie to sprawdzimy, bo chyba potrzebne są baterie, tak mi się wydaje. Tu mam dwie takie lampy, ale nie ma ich tu w żadnym obrazku. I zaraz sobie też sprawdzimy, bo nie wiem, czy tutaj są na baterie, czy te są chyba na kabel U S B. No i też mają dawać piękne światełko i mają być piękne zdjęcia, więc bardzo na to liczę, więc zaraz was się odezwę. Dobra, słuchajcie, jednak w tej pierwszej lampie, lampce nie potrzeba baterii. Bateria nawet do pilocika jest dodana. Ona nie robi takiego efektu jak na tym zdjęciu, bo jestem w przedpokoju, bo tu mam chyba najciemniej na ten moment. Do zdjęć myślę, że spoko, chyba że się jakoś tak Kurde, ułożyć, żeby ona tak więcej tego, no ciężko to stwierdzić jak, no to zobacz, o tutaj jakieś migające. Więc bardzo fajne do zdjęć, na pewno skorzystam, ale idę do tych drugich, bo te drugie bardziej mnie ciekawią. Dobra, i ostatnie lampki bardzo mi się podobają, z tym, że mam pilociki do nich, ale nie mam baterii takich w domu, więc mogę wam je pokazać tylko w ten sposób i myślę, że mogą być ładne, znaczy takie mrugające światło akurat mnie by irytowało strasznie, ale jeżeli chodzi właśnie o jakieś zdjęcie i żeby sobie je postawić, myślę, że one oświetlą ładniej, choćby taki kawałeczek, niż tamto kółeczko. Tamto kółeczko robi tylko kółeczko, a to robi światło. W dzisiejszym odcinku to by było na tyle i za sekundę wrócę do Was z pozdrowieniami. I w dzisiejszym odcinku chciałabym pozdrowić pięć osób z komentarzy i chciałabym pozdrowić Oliwię, chciałabym pozdrowić Vanessę, chciałabym pozdrowić Zuzię, chciałabym pozdrowić Weronikę, chciałabym pozdrowić Natalię. Oczywiście pozdrawiam wszystkich moich widzów, jeżeli takie odcinki Wam się podobają, to koniecznie zostawcie łapkę w górę, pamiętajcie o subskrypcji i widzimy się jutro. Pa!